Dzień dobry widzowie. No, będę wam teraz trochę czytać czat. Czekaj, moderator, no, modelator, <laughs> ticket, Mikołaj, Mikołaj, soj, na skrzyneczka. Oj, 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 problem trochę. O, ojeju. No nie będę wam teraz czytać czatu, ale mogę, pozbijam trochę mobów sobie. O, ojeju, zniszczone. Mm. Nie, no za dwadzieścia tysięcy. Dobra. Mm. No. Nie mam, po prostu mam dwadzieścia pięć, no, tysięcy, więc to się tak za bardzo nie naprawi za bardzo. No nie ma nic. Znajdę najtańsze butelki to. Dobra, tylko muszę... Mój sposób, żeby jak najwięcej tego się no, wpłaciło w jedno, jest po prostu ubranie tego. Tylko. Wszystkich butelek nie wykorzystam oczywiście. Wydajność. Dobra. No buty są za bardzo już. Dobra, to na kiedyś niech będzie. Dobra, cały set gotowy. A, bo niedawno był incydencik ten z czopkami Mikołaja, nie? Kopiowaniem, nie? Chyba. Mm, ja, nie, nie ma, nie, nie ma tego gościa na serwie akurat. Więc nie wiem. A, tutaj jest fajne miejsce. O! Dobra. No nie, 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 szybko. Kasuj czat, no! Przekleństwo ktoś napisał. Ja będę musiał chyba czat zasłonić, no, w montażu.
Ojeju, no. No co? Króliczy mnie... Dobra, ściągnij mi to, KUBSTER. Ściągnij seta. Dobra, bo on by mógł mnie wy... Bo, bo jestem na tyle mądry, że ja wiem, że gdyby... Bo on by mnie wypchnął na strefę niebezpieczną i bym zginął i stracił wszystko. Moc jeden, ojej. Nie można. Bo... Był. Okej, to... Ja chyba da, da, dalej sobie pójdę dalej. No wiecie, dlaczego w diaksowym, z diaksowym mieczem latam cały czas? Wy mało widzicie i ja tak samo w sumie, ale...
Widzowie, no przepraszam za krótką filmę, fir, no, przerwę. Musiałam coś zrobić. O, jakoś, o. Nie było mnie w pokoju, więc którą nagrywam. Nie było mnie przy komputerze i nagle coś się zrobiło. Admin lata po spawnie sobie tutaj. I jak ja szybko biegam? Jak ja tak szybko biegałam? No nie, no tu niebezpiecznie się lata. Speeda jedynkę mam, ale mam buty. No to denerwuje przecież, że tak się szybko biega. Nie no, to denerwuje. No nie, no jeszcze tarczy nie mam nawet. Muszę się zregenerować cały. No dotykałem spawna i wyłażą. A te książki wystawił kto się potrzebuje. Dobra, to ja chyba dalej pójdę. Mm, pyk. Do, nie! Seta ściągaj, seta ściągaj. Seta, seta, seta ściągaj, seta ściągaj. Uuu. Trochę stresu miałam, musiałam ściągać set całego. Okej. A widać, że zmieniłam nawet nazwę państwa na ty. No, no tutaj mamy, mamy tutaj widoczne, gdyby się szukali. Włączę na chwilę mikrofon.
Okej, widzowie, tutaj mamy tutaj członków, nie? Ale a tutaj mamy też grupy. Władca, tutaj grupa, rycerz, to, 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 to. Członków dużo. No bym musiał chyba już... Tylko tydzień został i godzina tego. Dobra, gotowe. Dobra. Widzowie, nie sprzedawaj, bo za długo. Widzowie, to jest najlepszy moment, żeby zakończyć odcinek na najlepszym serwerze Minecraft. Oczywiście, jak mój serwer będzie, to będzie to jeden no, na drugim miejscu, ale pa, pa.